Pragnąłem odejść, by zapomniał świat. Tułaczka trwa, oddalił się ląd. Moje żagle już dawno temu porwał wiatr. Zgubiłem ster i oto walczę sam. Śpiew syren z głębin tu przywołał mnie. Jak remedium one mają, czego chcę. Ich piękne głosy oddaliły to, co złe. Obiecują ulgę, ich cena. Ostatni dech bez kresu toń, jak obsydian mroczna otchłań woła. Bez kresu toń, jak obsydian mroczna otchłań woła. Ich oczy.
Kochani, przed chwilą e, ze sceny szła ta fantastyczna para, e, która dała bardzo znakomity e, koncert. E, krótki, ale bardzo sensowny.
Acz krótki.
E, powiedz parę słów o zespole, dlatego że pierwszy raz was tutaj zobaczyłem i praktycznie was nie znam. Biję się w pierś.
No to żaden problem, nie? Wiesz co, Stygmatia powstała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i taką ciekawostkę mogę powiedzieć, że dokładnie na tej scenie był nasz pierwszy występ w ogóle.
E, zagraliśmy chyba po dwóch miesiącach od skompletowaniu wtedy czteroosobowego składu. Zagraliśmy ten koncert. No i tak się zaczęła nasza w zasadzie przygoda w ogóle z takim projektem jak Stygmatia, czyli zimną falą, rockiem gotyckim po polsku.
No i bardzo to fajnie zabrzmiało, szczególnie e, skład, jaki jest w tej chwili, czyli bas e, i ty gat- e, gitara, wokal. E, no fajnie to brzmi. E, powiedz mi, dlaczego akurat taki styl muzyki, a nie coś innego?
No, jeśli chodzi o, o styl muzyki, zawsze podobały mi się bardziej melancholijne, mroczne, zimne brzmienia. E, I właściwie cóż, to zamiłowania do takich zespołów jak Pornografia Polska, Sisters of Mercy, e, czy chociażby Clan of Xymox.
E, a twoja pasja tym rodzajem muzyki?
No, moja pasja zaczęła się już w zasadzie od dziecka, kiedy bardzo byłam zamiłowana muzyką, ale zawsze marzyłam, żeby występować na scenie w kapeli, e, nie tylko grać klasyczną muzykę, ale też jakieś mocniejsze brzmienia. No i Krzysiek właśnie dał mi taką możliwość, za co jestem mu bardzo wdzięczna.
A powiedz mi jedno, dlaczego grasz na gitarze basowej, a nie na przykład nie robisz mu konkurencji na gitarze? Bo nawet e, z bratem Dariuszem rozmawialiśmy w czasie waszego koncertu i doszliśmy do wniosku, że e, dziewczyny wolą grać na basie, bo nawet tutaj na tym festiwalu gro dziewczyn grało na gitarze basowej, a nie na gitarze normalnej.
Powiem panu, że nie wiem, czy to jest spowodowane, po prostu miałam...
Ale ja wiem.
Czym?
Zaczekaj, skończ, skończ.
Po prostu wolę te brzmienia. Gitara, tak jak wielu ludzi ciągnęła bardzo gitara, mnie jakoś nie pociągnęła za sobą, dużo bardziej wolę brzmienia basu. E, również bardzo lubię fortepian i inne instrumenty, ale jako właśnie nie gitarę, ale bas właśnie do mnie chyba przemówił najbardziej.
No a Krzyś?
A ja chciałem powiedzieć, że po prostu gitara basowa jest najlepsza i tyle. <laughs>
A to prawda, gitara, bez gitary basowej nie ma muzyki, bez basu nie ma muzyki.
Uciekaj stąd! Uciekaj stąd! Uciekaj stąd! Jak najdalej! Uciekaj stąd! Uciekaj stąd! Uciekaj stąd! Jak najdalej! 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 Jak najdalej stąd!
Jakie plany na przyszłość?
Jakie plany na przyszłość? E, najbliższe plany to troszkę odpocząć po ostatnich koncertach, zagrać w Krakowie we wrześniu e, w klubie Baza i być może pisać następny materiał.
Okej, czyli zapraszamy wszystkich do Krakowa, do klubu Baza we wrześniu, tak? Powiedziałem.
trzynastego września, tak.
trzynastego dnia września. E, płyta może jakaś?
E, obecnie wydaliśmy w styczniu tego roku e, nasz pierwszy e, wydany własnym sumptem krążek Vivus Morire. To jest nasza pełna płyta na tym, w tym właśnie składzie. Co cieka- jako ciekawostkę mogę podpowiedzieć, że płyta została nagrana całkowicie w etosie D I Y. Wszystko zrobiliśmy całkowicie sami, włas- tak naprawdę z zerowym budżetem.
To jeszcze tak a propos sami, dlaczego jesteście tylko we dwoje?
Prawdę mówiąc, początkowo szukałem składu, ale zdałem sobie sprawę, że mogę szukać składu przez miesiące, może nawet lata. Zdecydowałem się jednak po prostu ruszyć do przodu z tym, co mam. Z jakimiś takimi umiejętnościami, jakie posiadam, potrafiłem zaprogramować syntezatory, maszynę perkusyjną i zdecydowałem się, że kurczę, jeśli Sisters of Mercy dają radę z doktorem Avalanche, czyli właśnie automatem perkusyjnym, jeśli She Past Away, duet w bardzo podobnym składzie jak my właśnie, też bas, gitara, wokal i sample, doskonale sobie dali radę, stwierdziłem, że dobra, spróbuję to w ten sposób. I jestem bardzo zadowolony z tego wyboru.
No to fajnie, to życzę wam e, takich samych sukcesów jak te wymienione duety. E, a ja jeszcze takie prywatne e, pytanie mam. W tym zespole, kto ma decydujące zdanie co do e, muzyki, do repertuaru, do pewnych ustawień muzycznych i tak dalej? E, rozumiem, że ten gest jest tak pro forma, a tak to zawsze kobieta rządzi.
Jak to jest w tym waszym przypadku?
E, nie no, zdecydowanie Krzysiek zajmuje się muzyką, pisze muzykę, tworzy ją, a ja staram się grać jak najlepiej, staram się mu pomagać jak najlepiej. E, no i taka w zasadzie jest tutaj moja rola.
E, tak, tylko należy tutaj też dodać, że Emi jest bardzo skromna i trzeba oddać też to, że jej interpretacje, jej e, zdolności, które chciałem tutaj powiedzieć, że e, no nie będzie chyba tajemnicą. Emi gra na basie od roku. Tak właściwie. No jak, jak przyszła do, przyszła do mnie na lekcję, to był przypadek właściwie, pozna, no, pocztą pantoflową dowiedziała się, że udzielam lekcji w Ostrowcu. Przyszła do mnie z, z myślą, żeby grać na basie, a jako że miała już wcześniej doświadczenie, dość spore, bo ma wykształcenie muzyczne, czego nie mogę powiedzieć o sobie, to też wiel- dzięki temu wiele się uczę od niej, przy okazji, tak tylko podpowiem, a propos tej skromności. Eee, właśnie prosiłem ją, żeby zagrała ze mną siekierę. Jak zobaczyłem, jak gra, po dosłownie może dwóch spotkaniach, mówię, wiesz co, ty potrzebujesz czegoś innego. To nie potrzebujesz kogoś, kto ci pokaże, jak grać na tym basie. Ty potrzebujesz grać już na, w zespole, no, ale na basie.
Na basie.
Faktycznie grać, a nie uczyć się, bo no to będzie najlepszy sposób. I faktycznie to się sprawdziło tutaj. Jako mentor mogę bardzo sobie uścisnąć dłoń i... <laughs>
Zgadzam się.
<laughs> Kolejna kapela gra, więc musimy kończyć ten wywiad. Dzięki, fajnie, życzę wam e, wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy wszystkich słuchaczy i oglądających WzRocK T V!
Fajnie. Trzymajcie.
Ludzie wschodu! Czy tu się głowy ścina? Czy zjedli tu murzyna? Czy leży tu Madonna? Czy jest tu jazda konna? Czy w nocy dobrze śpicie? Czy śmierci się boicie? Czy zabił ktoś tokarza? Czy często się to zdarza? La la la, la la, la la la, hej ha! La la la, la la, la la la, hej ha!
Tu się głowy ścina. Zjedli tu murzyna. Leży tu Madonna. Jest tu jazda konna. Ta ta ta. Ta ta ta.
Dzięki, nasz czas się skończył.